Witam z tej strony Nero.
Ja jestem drugą Tak?
Tak, to jest, to jest Dolak. E, dzisiaj e, nagramy sobie odcinek pierwszy ze Skyblocka. To ma być zamiast Fusion Fal.
Tak, słuchaj.
<laughs> Lol. Tak, dzisiaj sobie nagramy Floating Islands dwa dwa pomyłkę. I to będzie e, póki co zamiast e, Oto i Fusion Fal. E, to jest mój jakby to skin. Nim będę grał. Tak. Ja gram na Minecraftu, Dolak też gra na Minecraftu, bo nie, ponieważ nie gramy na jeden sześć dwa, bo wtedy mi troszkę action y, y, fiksował, a to gramy na jeden pięć dwa. No. Y, to są zasady, które tutaj zrobiliśmy i będziemy się, y, będziemy je przestrzegać. Więc tak. No dobra, Dolak, ścinajmy drewno.
Ja, ja wiem, nadal nie nadal.
A czekaj, a, a weź to drzewo to wielkie, nie ścinaj tego, na które się chcesz wbić. To drzewo nie zostanie tutaj.
Ale ja nie chcę robić.
A, spoko.
Król jeszcze drugą.
Dobra. No okej. Tak, jakby co już, za, to jest na razie ostatni odcinek tak naprawdę, y, jeśli chodzi o tak częste nagrywanie, bo niestety teraz szkoła nadeszła, ja jestem do gimnazjum i jest taka dziwna sprawa, że mnie dodali do teatralnej klasy, a nie chciałem pójść do teatralnej i przez tych dziadów mam czwartek y, do piętnastej dwadzieścia przez jakieś tam teatralne gówno i
Dałeś mi łapa?
ta, a nie, tobie nie dałem, ale czekaj, już. Już. Y, I tak naprawdę y, teraz będę musiał się postarać, żeby znowu, by, żeby mieć znowu y, być w normalnej klasie. I wtedy będę miał tak dużo, y, tak dużo lekcji, no ale przez to, że jestem w teatralnej, no troszeczkę tego będę miał. Niestety. Niestety y, Nero nie nadaje się na, na aktora, więc za to nie będzie w teatralnej, sorry. <laughs> Ja nie, ja nie jestem aktorem. Zresztą to zbieramy też trochę tutaj tych kwiatków i trawki, może wyjdzie troszkę tych ziaren, znaczy chipsów ziaren. No i weź pozosta pozostawiaj parę tych drzew. Aha, to ostatnie, to wielkie. No to niech tutaj na razie zostanie. O, sadzonkę mam jedną. O, już, już jest druga. O, już jest trzecia.
Ja też mam.
No, dobrze.
No i tak na szybką bazę, to chyba tutaj zbudujemy. Tu mam gdzieś to pamiętam, tutaj jest skrzynka jakaś. Już tutaj wkopiemy. Okej.
Ja tutaj zniszczę całą trawę.
Okay. No spoko. No to będzie mała się tutaj nie przyda to bardzo. Dobra, jakby to zrobił już drewniany kilo, żebyś nie musiał robić, wykopię te sześć kobla. W ogóle dirtu też by się trochę przydało tutaj pozbierać. O właśnie. Tutaj będzie już tak naprawdę nasze mieszkanie, to się zaczynało nasza baza. To można też skopać ten tą. I tutaj tutaj dirt. Um, tak. No okej. Um, chwila. Czekaj. Weź mi pomóż tutaj skopać ten dirt. O właśnie. Masz już trzy kobla, by sobie zrobić kilo kamienny. Tak trzeba wykopać ten stone. Żeby jakoś tutaj to ładnie wyglądało, że tutaj był dirt. O. My też tam się zajmie jakoś to, już, już tą bazą. Ja idę tutaj załatwiać kolejne dziury. O, właśnie. No. To w ogóle wziąłem tu jakaś skrzynia. O, właśnie, wiedziałem, że tutaj będzie. No dobra, no to ja to biorę jeden miecz kamienny. Dobra, to zostawmy tą jedną kubkę na później. Ona może nam się jeszcze kiedyś przyda.
Ja odłożę niepotrzebne itemy.
Okej. Węgiel by nam się przydał. Albo choć, chociaż od razu w takiej skrzynce znaleźć pochodnie. Wiem gdzie, wiem, gdzie będą pochodnie. I właśnie potrafię tam pójść. O, właśnie. O. Ła, tu jest ta skrzynia.
A, nie doskoczę. To zrobię mostek. Do tylnego dyrta, okej. Troszkę kobla muszę zużyć. Okej.
Ja
Czekaj, czekaj, drewniany mie drewniane miecze to naprawdę jednak jest tylko same mięcho do niego, kości, piórka, więc tak naprawdę nic, ale biorę skrzynię. Jeszcze deszcz zaczął padać. Ja się teraz do ciebie tepam. Oj. No, dobra. Bierz, bierz crafting i spadam stąd. Naprawdę, naszej bazy już. Tylko nie mamy naprawdę tutaj pochodni, jak się przydały nam. Te drewniane miecze to nam naprawdę na razie potrzebne. Tutaj schowam. Trzeba zrobić drzwi. Masz już drzwi? Tak, masz. Hmm. Na pewno w następnym odcinku będziemy budować dwupiętrowy dom. A teraz przydałoby się iść troszeczkę popolować na te świnie czy na coś. Jakieś już jakieś mostki zrobić, ale chodź na to wykopać tą.
Będziemy robić mostek z gravela.
Wiesz, że z początku zamierzałem tak zrobić, jak szedłem po skrzynię. <laughs>
Tutaj sobie zrobimy ten spokojnie.
Tak. To w ogóle z tego co ja pamiętam, to tutaj... Znaczy ja widziałem, że tutaj są diamenty gdzieś na dole. O, zombie. Dobra, chodź na razie nie kopnij, bo będzie tutaj ciemno strasznie w naszym domu. Mam dwadzieścia dwa kobla, więc zrobimy tutaj taki szybki mostek na tą drugą wyspę. Najwyżej tymi pomożesz dobudować, bo nie wiem, czy będzie starczyło. Ale powinno starczyć. Ale nie jestem pewien. Okej. Shift to podstawa. Shift to podstawa każdego budowniczego w Minecrafcie. Okej, starczyło. Możesz tutaj do mnie przyjść już. A. Zamknijcie się, zombie. Ej. O, w ogóle na wykop się potem przydało, a na razie nie zabijamy tych owiec. Chociaż jest ich na tyle dużo, że już nie mogę je zabić. To co, zabijamy je, czy czekamy, jak znajdziemy żelazo?
Dobra. Zabijamy te owce, czy czekamy, jak znajdziemy żelazo?
Tak, idę.
Dobra. Kylem. Kylem.
A my mamy zadanie, jak żeby kupić farmę zwierząt? Chyba nie.
Nie. Ale będziemy mogli zrobić się, jak będzie nam tak potrzebne. Ale nie wiem, czy w Skyblo- czy w Skyblocku, znowu się pomyliło, czy w Floating Islands jest nam to tak bardzo potrzebne. Owco, nie spadaj. Błagam cię, nie spadaj. O, dobra, dzięki. Mam już cztery wełny.
Ja mam jedną.
No to trzeba jeszcze jedną owcę poszukać. Ona jest na kolejnej wyspie.
Ty.
Na, na kolejnej wyspie ta jebana owca. Zobaczcie na przekleństwo. Dobra, najwyżej mnie tepniesz, wpadaj do domu. Gdzie jest ta owca? No nie, obok creeperów i obok zombie się kryje. No pięknie, owco. Same zombiaki wchodzą w tej jaskini. Tepaj, panie, tepaj!
Ja...
Boże, gratulacje. Tak żeś tepnął, że naprawdę. Aha. No spoko.
Ja mam takie lagi, że spadłem w ziemi.
Oddajcie moje itemki. <laughs> O kurna, co się wyrabia. Aaaa! Creepery! Od dolak, no. Nie. Ty dolciu jedna. Moje itemki. Szkielet, zostaw mnie. Nie, nie boję się. Bo itemki wyruszę. Chcę. Ponieważ ja jestem hardcorem, wyruszam po creepery biję, zombie biję. Dolak tepaj, póki szybko, bo zaraz mnie zabiją ponownie. <laughs> O, szybko. A?
Ja będę w domu i będę cię tepał.
No dzięki, stary. Tak mi naprawdę próbowałeś tepać, że ci się udało naprawdę. No dalej, dalej, Dolak. Zaraz będzie musiał mnie tepnąć. Uhuhuhu, ile creeperów! <laughs> Kurna, już się dawno tak dobrze nie bawiłem w Minecrafcie. Yy, nie ma swego miecza, ani nic. Dobra, Dolak, tepaj. I tak nie mam wełny, ani nic. Zjebaliśmy.
To zróbmy łuk.
Wszystko tam wybuchło przez tego jebanego, przez te jebane creepery.
Temy wybuchły, moje itemy poszły.
No. Boże, witanie z... z, lol.
Aha. Kurna! Przestań we mnie strzelać. Jak Boga kocham. Ja chcę itemki swoje. Wrócę do was. O, mam łuk. Fajnie, i tak was zabiję tym łukiem. To nasypaj! Udało mi się zdobyć łuk i strzały. Boże, jak my lamimy w to! Ale pięć kurczaków mam. Ale tak to straciliśmy prawie wszystko. O Boże. A są tam jeszcze jakieś owce w ogóle? Czekaj. <laughs> Wszystkie żeśmy owce zajebali. Nie ma już żadnej owcy. <laughs> Okej.
I to powinniśmy poczekać na dzień.
<laughs> Teraz mi to mówisz. Dobra, najwyżej...
Jest on najpewniej wziął zresetową maskę i zacząłem nowy nagrywać.
Jaka?
Idę szybko. Idę szybko. Idę pokręcić.
Nie, pyszna herbatka. Dobra, pytanie na dzisiaj, jeśli ktoś odpowie, dostanie milion punktów. Nie, no dobra. Yy, pytanie na dzisiaj. Yy. <laughs> I to jest na nagraniu. <laughs> Dobre, Dolak. Czy wy też lubicie herbatkę? Bo ja ją kocham. Ja, ją, ja kocham herbatkę.
Ja to ja to taką dirt, którego nie miałem.
<laughs> Nie, szkielet! Zajebie mnie! Pamiętaj o mnie!
Dawaj!
<laughs> O Boże! To było takie piękne. Widzę Dolaka nagle, ojoj, <laughs> na gościa.
Właśnie.
Spoko. Najwyżej to zcheatujemy tę tą wełnę, jak nam pozwolicie, widzowie. Gdyby tylko to móc cheatować. Masz jakieś drewno? Czy to też, że, czy to też wybuchło?
Ale mam już nie
To, i, to idź połóż, bo tak to jesteśmy biedni. Jak nic. Nawet kilo fajno. O Boże, jak my poradzimy.
Tu jest jakbym pierwszy level.
Tak.
No to.
O, owca jest! O, dwie są owce. Ale trzy są owce. Ale więcej nie znajdziemy, będzie trzeba potem ścitować w razie czego. <laughs> No nie, zombie na moście. O, dysk! O, przydam się. Dzięki, zombie. Ten już we mnie strzela, no. Nawet nie poszedłem blisko ciebie, łebku. Ale dysk. O, teraz trafił prosto headshot, prosto w heada. Gdzie ty w ogóle jesteś, lol? <laughs> Ty w tej wodzie, lol. W razie czego nie będę przybliżał, jak będę chciał coś oglądać, bo tak naprawdę Optifine w ogóle nie mam. Będę wszystko potem zainstalować. Jeśli tak bardzo będę chciał patrzeć gdzieś dalej. Tepnąć cię?
Jeszcze nie.
Nie. Boże, te szkielety. Jest. Za chwilę nic nie będę mówił, bo teraz piję herbatę. Czekajcie, ja, ja, ja sobie ją wypiję duszkiem, żeby potem móc gadać. To dajcie mi chwilę. Przez ten czas niech Dolak gada coś.
Yy, Telefon.
<laughs> Okej. Ale jest troszkę za gorąco, żeby wypić duszkiem. Ała, poparzyłem.
Chodź, no.
Język se poparzyłem. O! Udało ci się zrobić, gratulacje. Co, skrzynię tam znalazłeś, nie?
Tak.
Hmm. A nie było, nie było żadnego drewna przypadkiem? A, szkoda.
Ale jest dwanaście razy.
A, to dobrze. Najważniejsze i to. Tyle. Zobaczcie, czy tak wzięłam. Tyle. O, księżyc w pełni. A, powoli zaczyna się dzień. Pójdziemy troszeczkę na te potwory, które tam są.
Ja, sobie, ja pozwolę wszystko schować, żeby nie iść na nich tak naprawdę ze wszystkim. Ja pójdę sobie z...
To jeszcze bez niczego.
Ja idę z drewnianym mieczem. Drewniany miecz, nie, drewnianego miecza nie szkoda. No dobra, ruszaj, ruszaj na hardcore. Ja ruszam jak, jak naprawdę się słońce pojawi dalej niż jest w tej chwili. Ale piękny wschód słońca. Ty, ty się tam walcz, ja będę patrzył na piękny wschód słońca. <laughs> Nie dałem się zginąć. Ale to było dobre. Aha. Szkoda, że mam strzał, bym zajebali wtedy. Ze strzałami, a tak to mam łuk, miałem łuk przecież. O kurna. Oni są chyba na ciebie. Może nie. I tak na ciebie są. Idź, nie było wina! <laughs> Papa! Moja pierwsza śmierć. Na Floating Island. Nie poddam się, biorę drugi drewniany miecz. O, szkielety zniknęły stąd. A no co? Ty, zniknęły. Może się już zjadały podczas tego, jak my akurat spadaliśmy. Są tu jakieś creepery? Zapewne gdzieś... No nie, na tej wyspie nie ma akurat.
Bądź w bazie i ja sobie powiem, kiedy masz, kiedy masz mnie tepnąć, okej?
Zaraz, daj mi chwilę, ja bowiem w bazie nie jestem, jestem gdzieś dalej niż baza. Odpieprz się zombie. E, świnie, chodźcie, chodźcie, dajcie mięcho, chociaż mięcho. O, czty, trzy kawałki, a myślę, że cztery. A, dobra, pięć kawałków jest razem. O, druga świnia, znaczy trzecia już. Mm. Daj mi jeszcze minutę. Creeperka żadnego nie ma, to jest kolejna wyspa, ale nie mam nic do budowania mostku. Czekaj, daj, daj mi to dać troszeczkę dirta. Buduję taki niby mini most tam do tamtej wyspy. Zabiję trzy owce. I już tam do ciebie idę. O nie, szkielet, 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 szkielet.
Po prostu bądź w bazie i ja sobie powiem, kiedy masz mnie tepnąć.
Minuta. Zombie, zostaw mnie. Dobra. Mini mostek. Okej. Okay. Teraz owca, proszę cię, nie spadnij. Okej, spadnie. Wow, aby, aby spadło ze mną tak naprawdę. Jest druga o, są trzy o, są od razu dwie owce, ale one są... Nie, wiesz co, mam pomysł. Nie zabijamy ich, czekamy po prostu na nożyczki. Tak będzie najlepiej. Czekaj, też, też się tepnę do ciebie.
Nie!
No to jak ja mam wrócić do bazy?
A jestem w ogóle pod wyspą.
O Boże. Tak mam się teraz dostać yy, na wyspę naszą. W ogóle pomyślałeś o tym z początku.
Nie bądź tutaj zrobiłem.
To zgin.
Ale mam drewno.
Nie gin. To ja pozbieram dyrt, zbuduję nam most do naszej wyspy stąd i ciebie tepnę, jak będziesz chciał. Znaczy no, przydałoby się jak najszybciej, bo od razu kończymy odcinek i będzie spokój. I tak za bardzo lamiliśmy w tym odcinku. Pierwszy odcinek, trudny odcinek. Tak. Żebyście nie myśleli, że jesteśmy, że dopiero zaczynamy grać w Minecrafta. Nie wiem, coś nam się stało i lamiliśmy, nie graliśmy.
Taku zawsze robimy na ten
No, przeważnie ja lamiłem tylko.
Ja też. Nie pamiętasz?
To by się tak nieczęsto zdarzało. A, a tak w ogóle ja ostatnio we wszystko lamię, nawet w Terraria ostatnio zacząłem lamić. Ostatnio to ja nie mam jakiegoś skilla do, do gier.
Ja dzisiaj robiłem trening.
Patrzcie, gdzie jest Dolak, o Boże, jaki łeb. Nie, ja, ja jedyną grę, którą nie lamię, to tak naprawdę to jest Ace of Spades. Gdzie jest? Okej. Nie będzie mi starczyło bloków, ale chyba będzie mi starczyło tak, żeby przeskoczyć sobie to. Pewno. Jeden blok tylko. Dobra, już zrobimy tutaj most. Żeby był przyczepny. Okej. Tepnąć cię?
Mam? Seven.
Ale bym zrąbał. <laughs> Dobra, wczytujemy, dobra. Chodź. Wybaczcie, ale pomyliły mi się komendy. Shit, fuck yeah. Dobra, game over zero. Nic nie widzieliście. Nic nie widzieliście, nic nie słyszeliście. No dobra, pies. W końcu trzeba zrobić też piecyk, bo na jak się pytam już.
Idę wsadzić trzcinę.
Okej. Co, trzcinę zdobyłeś?
Tak.
O. To daj drewno, które tam dostałeś. No za dużo jego nie ma, no ale myślę, że jak coś. Fuck! Czemu ja całe zrobiłem? Będziecie podczas odcinków ludzie pozbieram trochę drewna na węgiel drzewny, bo słabo jest. No ale dobra.
Zrobię nam... Yy, nie zrobię nam.
Ja już zbieram drewno.
No okej, ja muszę to zrobić... Znaczy ja muszę to zrobić po drewnianym kilofie. Nie, teraz ja dla ciebie robię drewniany kilof. Ja, ja zawsze musiałem ro- ja zawsze musiałem zrobić drewniany kilof, a i kopać, żebyś ty potem mógł mieć kamienny. Teraz odwrotnie będzie. Nie ma, czas na strajk. No ale tutaj, tutaj jest jakaś jaskinia, bo słychać ciągle zombie. I szkielety też czasami. Wiecie, te, te kości, nie? Takie słychać, takie. Coś w tym stylu. Dobra. Most został tak naprawdę troszeczkę dobudowany tutaj. Cofnij się, jak, jak, już, jak już zbierzesz coś tutaj takiego większego. Tego drewna. A dobra, ja wykopię już ten kobel. A, ty jesteś tutaj, dobra. Dobra, to weź teraz wsadź y, troszeczkę drewna do pieca. Ja już mogę przetapiać. Okej, tyle może być. A resztę weź zrób na drewno, znaczy na deski, nie? Jakby co, masz trzy kobla na kilo, bo zapewne go straciłeś. Oddam ci aż cztery kawałki.
Nie.
Dobra. Zaraz wszystko porkchopy przetopię. Już samymi deskami znowu. Chociaż nie, dobra. Yy, będziemy i będziemy powoli kończyć odcinek. A w tym odcinku, jak już mówiłem, będziemy się starać budować ten yy, ten tamten dom.
Tak, a to?
A jak będzie wyglądał ten dom? Jakieś deseczki chyba, nie? Des deseczków zrobimy, nie?
A będę.
Nie wiem, zrobimy chyba jak tego z kobla. A naprawdę trudno, szkoda tracić deseczki. Chyba że zrobimy tylko podłogę z deseczek.
No właśnie stało.
Nasze. Dzięki. Okej. A tak w ogóle idealnie mam żelazo na, na żelazny kilowy. Proszę się, się nie... Yy, proszę mnie nie atakować.
Ty masz trzy, tak?
Tak. A ty?
Siedem.
No. Yy, te trzy porkchopy są dla ciebie. Dobra, to będziemy już przypalać to żelazo pod, yy, pomiędzy odcinkami. To chodź tutaj ustaw przy mnie. Jakoś.
Słyszałem?
Ja idę na dwór, biorę pumpkin i się idę żegnać. Chodź, Dolak.
Prawie zleciałem. Daj mi.
O Boże, dalej. Jeśli chcecie się spytać, czy Dolak ma tak zawsze, tak, Dolak ma tak zawsze. Legolas z dynią. No dobra, dziękujemy za oglądanie dzisiejszego odcinka. Ja jestem Nero.
Ja jestem Dolak.
Dziękuję za oglądanie i na razie, do zobaczenia. Pa, pa!
A.
Jej!